Witajcie, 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 moi kochani. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam was, moi kochani, na moim kanale. Yy, Chcia i właśnie, jak widzicie, jestem na Wattpadzie. Yy, jest to, yy, mam wyświetlone opowiadanie Ja i Lucyfer. To jest moje ulubione opowiadanie z Wattpa- Wattpada. Yy, jak wiecie, Sekret Niebios, czyli serial z Klubu Romantyki, w której yy, <laughs> się bardzo dobrze odnajdywałam, byłam po prostu taką mini królową Sekretu Niebios, sobie nadawałam nawet yy, tytuł Królowa Chwały. Dlaczego nic nie ma na moim kanale? No to otóż dlatego, że nie mam do końca pomysłu, co nagrywać, no ponieważ wiecznie też na Klubie Romantyki się nie urobię, a chciałabym nagrywać też coś innego, jakieś inne rzeczy, a nie wiem do końca, jakbyście to przyjęli. Myślałam teraz nad y, formatami, by nagrywać i ben, myślę, że będę nagrywała, jak czytam tutaj tą właśnie opowieść z Wattpada. Yy, może będzie jakieś, będę nagrywała jakieś karaoke, ponieważ ja <laughs> lubię bardzo śpiewać. Znaczy, no nie wiem, czy robię to do końca dobrze, w sensie, <laughs> czy wiadomo, że yy, czasami fałszuję i tak dalej, i tak dalej. Yy, mogę coś robić nie tak. Sorry, że ten odcinek będzie taki chaotyczny, ale no it is what it is. Może troszkę tak, <laughs> oh my god. Nie, nie szykowałam się do tego jakoś, chcę tak, wiecie, spontanicznie to powiedzieć, tak, yy, to co myślę, po prostu wyrzucić z siebie. Yy, yy, po prostu chodzi o to, że chcę wam, chcę po prostu wam pokazywać jakieś moje rzeczy, które lubię. Myślałam jeszcze, żeby nagrywać Yandere yy, School yy, i może też będę nagrywać odcinki z tego, ale to zobaczymy. Oczywiście nie będę wszystkiego wrzucać od razu, tylko odcinek z tego, odcinek z tego, tak po prostu. I to opowiadanie, kochani, to jest naprawdę mega fajne. My dzisiaj będziemy czytać tylko prolog i potem w kolejnych po prostu <laughs> filmikach będą jakby jeden, jedna część, jeden filmik. <laughs> Tak powiedzmy, że to będzie. Lub chyba, że będzie długa, to wtedy podzielę na dwa. Emily Smith, dzie- Smith, dziewczyna, która w przeszłości popełniła wielki błąd i zerwała przez strach z Lucyferem. No, oczywiście będziemy czytać o Lucku, bo o czym innym. <laughs> Znaczy, może też znajdę jakieś później inne opowiadanie na Wattpadzie, jeśli to wam się spodoba. Po trzech ciężkich latach w szkole Emily pojawia się nowy nauczyciel zaledwie o pięć lat starszy od niej i jest nim Lucyfer. Tą przecudowną okładkę wykonała, okej, dobra. Yy, motywy. Fantasy, Lucyfer, miłość, muzyka, nienawiść, piekło, strach, szkoła, śmierć. No dobra. Okej, wait a second. Teraz będzie prolog. O, sorry, sorry. Kochani, przez przypadek włączyłam rozdział pierwszy zamiast prologu, ale już jestem.
Yy, nazywam się Emily Smith, mam osiemnaście lat. Będę, wiecie, komentowała w trakcie czytania. Mieszkam z matką, która pije i umawia się z byle jakimi facetami. No to już w tej pierwszej hmm, chwili czytania tej historii yy, orientujemy się, że nasza bohaterka tak naprawdę nie ma łatwo i współczuje, się budzi taki, wiecie, wyraz współczucia. Moje stosunki z nią są wręcz zerowe. Ona nigdy ze mną się, mną się nie interesowała, ma mnie po prostu w dupie, no wprost powiedziane, bez żadnych ogólników, jak sytuacja wygląda. Ojciec zostawił nas cztery lata temu, byłam z nim zżyta, bardzo go kochałam. Razem tworzyliśmy wspaniałą rodzinę, ale tylko ze względu prywatnie mieliśmy dużo kłótni, awantur. Często zamykałam się w pokoju, płakałam. Ten okres był dla mnie naprawdę ciężki i to nie tylko z tego powodu. Ojca nie widziałam od tamtej pory, ale wiem jedynie, że ożenił się i ma córkę oraz syna. Ma teraz szczęśliwe życie. No cóż, kochani, muszę powiedzieć yy, szczerze, to jeśli ten odcinek będzie nieskładny, to dlatego, że się trochę stresuję, w sensie, no bo wiecie, nowa seria i tak dalej, dawno nic nie nagrywałam i tak uff, dziwnie się czuję, ale no cieszę się mimo wszystko. Ym, ogólnie to Wattpad to naprawdę fajna aplikacja, także trzeba to docenić. Ma długie yy, brązowe włosy, niebiesko-szare <laughs> niebiesko-szare oczy, jest... A nie, mam, dobra, mam, ja już myślałam. <laughs> Dobra, dobra. Niebiesko-szare oczy, jestem chudą dziewczyną z okrągłościami tam, gdzie trzeba. No to chyba, że tak. <laughs> Ubieram się w ciuchy z lumpeksu, nie stać mnie na drogie markowe ubrania, ale mi to nie, nie przeszkadza. Przecież liczy się wnętrze. Choć w tych czasach najważniejszy jest wygląd, ubranie. Właśnie temu jestem poniżana, przez to jestem poniżana w szkole i nie, tyl- i nie tylko przez to. Ale zacznę opowiadać moją historię od samego początku. W wieku czternastu lat, jak mój ojciec zostawił mnie, byłam załamana. Nie wiedziałam, co będzie dalej, czy w ogóle poradzimy sobie. Jak widać, moja mama sobie nie poradziła. Możecie mi pisać, kochani, w komentarzach, czy nie czytam za szybko, ponieważ mm, it is what it is. Um, mm, odkąd zaczęłam grać w Klub Romantyki, czyli bodajże ponad rok temu, bo ja lipiec dwa tysiące dwudziestego, yy, jednak wiecie, żeby to się tak wydaje, to jest gra, tak, ale wy wiecie, ile w Klubie Romantyki jest czytania. No bez jaj. Jeśli nie będziecie czytać, to kompletnie nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. Musicie, musi być duża po prostu zdolność czytania, żeby grać w Klub Romantyki i mi się czytanie zaczęło polepszać. I teraz czytam dość szybko. Teraz czytam na głos, no to trochę wolniej, ale po cichu czytam naprawdę szybko.
<clears throat> Nie widać, bo moja matka sobie nie poradziła. To ja byłam tą, która próbowała chociaż trochę zajmować się domem czy innymi rzeczami. Kilka miesięcy po tym tragicznym e, dla nas wydarzeniu poznałam przez przypadek chłopaka o pięć lat starszego ode mnie. Spotkałam go przez przypadek w parku wieczorem, kiedy płakałam. On próbował mnie pocieszyć, doradzić. Codziennie przychodziłam w to samo miejsce i on tak samo. Rozmawialiśmy na wiele tematów. Uwielbiałam go, dawał mi nadzieję. Był ideałem, pojawiał mi się codziennie w snach. Jego delikatna twarz, jego pełne malinowe usta. Jezu, ja nie mogę czytać takich rzeczy, to za bardzo wiecie. Oh my god. Uff, Boże, naprawdę. Ja tak stwierdziłam, że mogę dla was właśnie to nagrywać jakieś te opowiadania na Wattpadzie, na przykład właśnie to, bo to jest bardzo fajne opowiadanie i ma potencjał. Pozdrawiam autorkę. Yy, a tak, a wiecie, yy, myślę, oczywiście Klub Romantyki był, jest wyjątkowy cały czas, no ale ja wątpię, że zrobią historię lepszą od Sekretu Niebios, w sensie, w której się tak zakocham, jak w Sekrecie Niebios, że będą warto moja ulubiona historia, bo oczywiście są nowe, fajne historie, bo ja nie mówię, że nie są. No ale nie, <laughs> nie przebiją Sekretu na chwilę obecną. Nawet jak mają więcej odcinków, więcej strojów, mają postacie, jakieś efekty, no to <laughs> jak na razie nie przebiją. Jego czarne włosy w nieładzie, jego umięśnione i idealne ciało. Boże, już widzę, że ta dziewczyna jest taka do mnie podobna, że ja też tak, o Boże, on jest taki piękny. <laughs> Jego czerwone oczy zawsze wyjaśnił mi, że nosi soczewki. Ja już widzę, jak Lucek nosi soczewki. Jasne, jasne. Poznałam go bardzo dobrze i pokochałam go. Przez dwa miesiące po... poznałam go, on mnie. Wiedział, w jakiej sytuacji wtedy byłam. Pomógł mi się roz- pozbierać. Pożyczył nawet pieniądze, których nie chciałam brać. Starał się, żebym nie traciła nadziei o lepsze jutro. Na początku przedstawił się jako Justin Ryan. Rain. Właśnie nie wiedziałam, jak to czytać. Ja, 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 ja zawsze Justin Rain czytam. Tutaj jest Rain, no ale możemy czytać Rain. Jak wolicie. W końcu po dłuższym czasie przyznał się, że okłamywał mnie w wielu rzeczach. Nie ma żadnej rodziny, nie nosi soczewek, nie nazywa się Justin Rain. Nie rozumiałam nic. W końcu powiedział mi samą prawdę. Nazywa się Lucyfer. Jezus, Jezus, Jezus. Dobra, spokojnie. I on jest szatanem. Uznałam go za chorego psychicznie.
I, no, jest w szoku. No, czemu się dziwić? Ale on pokazał mi, kim naprawdę jest i co potrafi zrobić. Między innymi jego paznokcie wydłużyły się i powstawały szpony. Oh my god! For a Secret Niebios Lucek nie miał takiej <laughs> zdolności. I w mojej wattpadowej wersji, a mogę też moją książkę wam zacząć czytać, ale to chyba będzie zbyt mocne. Też yy, aż takich zdolności nie miał. Oprócz czytania w myślach. <laughs> Uznałam, aha, dobra. I on pokazał mi, kim naprawdę jest i co potrafi zrobić. Okej, dobra, paznokcie yy, i powstawały szpony. Nie mogłam w to uwierzyć. To wszystko było chore. Żyłam z nim, z szatanem, ale nie, nie robił mi nic. Starał się mi pomóc. Nie chciał, żebym cierpiała. Za kolejne dwa miesiące po wyznał mi miłość i oto tak, byliśmy razem. Się czuję po prostu... Oh my god. Na początku było wszystko normalne, romantyczne, po prostu piękne, a później wieczne kłótnie. Wtedy bałam się go, że może mi coś zrobić. On był zazdrosny o każdego mężczy- z mężczyzn, z którym rozmawiałam. Zakazał mi rozmowy z kimś z płci przeciwnej. Kochani, jakie to romantyczne. Nie no, bez, nie, to już jest taka, wiecie, chorobliwa miłość. A tak z drugiej strony to ciekawe, czy yy, w Sekrecie Niebios po, wiecie, już całych wszystkich wydarzeniach Lucek by też się taki zazdrosny zrobił i Wiki by zakazywał rozmawiać z innymi istotami żywymi, żeby należała tylko do niego. No patrzcie, jakie to romantyczne. Nie, nie, nie słuchajcie mnie, to jest chorobliwa miłość, nie naśladujcie tego pod żadnym pozorem. Wie, po prostu pięk, romantyczne, po prostu pięknie, wieczne kłótnie. Wtedy się go bałam, że może mi coś zrobić. Był zazdrosny każdego z mężczyzn, każdego. Nie mogłam tego wytrzymać. Lucyfer, żeby lepiej mnie, lep, żeby lepiej mi pilnować, dbał o mnie i zamieszkał ze mną i z moją mamą. W ogóle, what the fuck. Ona miała czternaście lat wtedy, jak go poznała, czy tam, nie wiem, piętnaście. I zamieszkała sobie z dziewiętnastoletnim Luckiem. A i mama, nie no spoko, co z tego, że on jest tam starszy od ciebie i w, w ogóle, no, przyjmujemy go do swojego życia, siema, w domu, witamy, bracie, kurwa. To tak nie wygląda. Wyobrażam, ja mam lat więcej niż czternaście, nawet więcej niż piętnaście i w ogóle już jestem starsza, ale w życiu nie widzę mojej mamy, która by się zgodziła na to, żebym <laughs> zamieszka-, żebym mogła sobie tutaj chłopa- z chłopakiem mieszkać w moim domu. I w ogóle nawet gdybym miała osiemnaście dziewiętnaście lat, to bym, myślę, że byłaby kłótnia, gdybym chciała się wyprowadzić do chłopaka, więc this is a not sprawiedliwość. Byłam cały czas kontrolowana Przez niego czułam się jak w klatce. Chociaż postanowiłam się uwolnić. W jednej nocy, kiedy już spał, wymknęłam się z domu i poszłam na imprezę. Wypiłam kilka drinków, ale dalej byłam trzeźwa. Przysiadł się do mnie mój dawny znajomy i zaproponował taniec. Pamiętajcie, znajomy, nie kurde miłość. Tańczyliśmy razem do drugiej w nocy i postanowiliśmy, wy-, postanowiliśmy wyjść i on chciał mnie odprowadzić. Szliśmy pomału, nigdzie nam się nie śpieszyło. Gdy skręciliśmy w uliczkę bez świateł, mój dawny kolega został przygnieciony do jednego z domów przez Lucyfera. Zaczął krzyczeć na niego, jak może romansować z jego dziewczyną. Za to ja płakałam, widziałam, jak z ciała mojego kolegi wypływa dusza. To było straszne, kiedy Lucyfer skończył z nim, podszedł do mnie spokojnym krokiem, jak drapieżnik do swojej ofiary. Bałam się niemiłosiernie, co on może mi zrobić. Zaprowadził mnie do parku i pobił. Jezus Maria. Znęcał się nade mną i krzyczał. Myślałam, że go, myślał, że go zdradziłam. Następnego dnia, <laughs> kiedy byliśmy w domu, wytłumaczyłam mu wszystko na spokojnie. Od tamtego wieczoru mojego głupiego pomysłu bałam się go. Nie mogłam spokojnie spać. Po kilku miesiącach postanowiłam to zakończyć. Bo z drugiej strony, wiecie, kochała go, ale no, on ją jakby pobił i to... Oh my god. Nie wiem, czy to, to jest taka, wiecie, miłość, ale taka toxic love, toxic love, weź mnie na szczyt albo ciągnij na dno. Lil Masti. <laughs> Nie no, to tak bez żartów, to serio, toksyczne związki nie są spoko. Zerwałam z nim, wiedziałam, jak moje słowa ranią go, tak samo jak mnie. Po jego wyjściu z mojego domu zdałam sobie sprawę, że zniszczyłam jego serce i moje też. Po tym wszystkim miałam depresję i cierpiałam cały czas. Skończyłam gimnazjum, udałam się do dziwnej szkoły muzycznej, gdzie wszystkie lekcje mam z wychowawcą. No, to jest bardzo dziwna szkoła. Och, mojej szkoły to ja nie komentuję. Jednak najgorsze w tej szkole była jedyna osoba, czyli Christopher Christoph Eleven. Christoph, czyli Krzy, Krzysztof Eleven. W pierwszej klasie, gdy nie chciał mnie zniszczyć psychicznie, w drugiej zaczął bić. Matko święta, to jest chore. Poniżać i próbował mnie dwa razy. Moja psychika była zniszczona, ale jeszcze dawałam radę. Jutro zaczyna się mój nowy koszmar. A, że dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, że za minutę się zaczyna jakby pierwszego września i od pierwszego września, wiecie, szkoła i tak dalej, i tak dalej. Prolog poprawiony, dużo się nie zmieniło, tylko parę rzeczy dodałam i poprawiłam ortografię. Z góry dziękuję po raz kolejny za oświetlenia, komentarz oraz gwiazdki. Okej, this is a Mm, very good początek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kocham Was, moi kochani, i postaram się dla Was nagrać niedługo już normalny pierwszy odcinek, bo to był taki prolog, taki wstęp, wiecie, takie rozgadanie, troszkę tutaj nieładu i składu nie było, ale pomińmy to. It is what it is. Jest jak jest, no troszkę powariowana jestem, ale dziękuję, że byliście. Kocham Was, moi kochani, papatki.